Cześć, moi drodzy, dzisiaj chciałem zaprezentować wam nowe płyty DVD DVD na dzień 23 lipca 2024 roku. No to jeśli, moi drodzy, zaczniemy od wydania DVD. To jest z nich. To na DVD Jumping i Snowboard. Każde dziecko kocha Pingu. Pyta odcinki, Bratyka Pingu, Pinga, Lunatyska, Pingu i Zabawka, Pinga, Gobi, Króliska, Wieczny Dzień Pingu, Pingu chce latać, Pingu kopie dziurę, Pingu konserwację, Pingu i Snowboard, Przygoda na Księżycu, Pingu, Pingu i Pinga jadą na kemping. Pinga ma skawkę i jaki ojciec, taki Pingu. Zastania po 65 minut. To jest płyta. Wystanie. Mamy stary też Pingu, pod tytułem Pingu Tańczy Bugalu. Poza nowego przyjaciela Pingu, Bazu. Jasinki, Rozsądny Pingu, Pingu Batunek, Pingu i Flet, Zazdrosny Pingu, Piekiełowy Pingu, Pingu Szarki, Pingu rozwozi gazety, Pingu maluje, Pingu nowy skuter, Pingu skok do wody, Pingu śniegowy storek, Pingu z Bugalu i Pingu samolot. Zastania płyty też 65 minut. To jest ta, w dobrym stanie też jest. Mamy 4 mini polska kolekcja Przygody Misia Paddingtona. 120 minut. Misiorek, mimo że jest miły i grzeczny, to często wpada w różne kłopoty. Miś Paddington nie szuka jednak przygód, to one znajdują jego. Gdziekolwiek miś się uda, zawsze dzięki jego przygodom zobaczy się trochę chaosu, odrobiny paniki i tony śmiechu. Miś Paddington to postać niezjadka stworzona przez angielskiego pisarza Michaela Bonda. Przypominający bardziej plusowego misia niż prawdziwego niedźwiedzia Paddington jest bohaterem wielu książek dla dzieci i filmów animowanych. Dubbing autorski. Jest ta. To jest zdanie.
Tutaj mamy co dalej. To są zasługi specjalne, nowe miejsca. To są czerwone kargi słowa. To zawiera odcinki takie jak na oryginalnym wydaniu. Jeśli w ogóle starych. Jeśli w ogóle stary. Rosyjska TV. Biała taki salon roboty. Co na 60 minut. Jest na terenie Polski. To jest ta. Zostanie. Tutaj mamy wydania gotowych. No to jest zobacz Kota Cezar. Z gala. To jest na płycie DVD występują Christian Javier, Biardi, E i Roberto Benigni. I bo się bardzo szybko. Jako Sibon, stosunek bólowy. To jest ta w stanie. Mamy co dalej, to jest języka rosyjska, ma to ale teraz na CD. Czas nagrania 75 minut. Rozpoczęty na sprzedaż dostępny jedynie z języka rosyjska. To jest ta w stanie. To jest z czasów, dzień teraz Kiluk. To jest zakup film, tak jak tutaj. Za zagranie za swoich filmów około 70 minut. Raz inny, dostępny wiedząc swoim dźwiękiem regionalnym. Będę dubbing autorski. To jest ta zostanie.
To ja mamy test z czasów Strażak Sam. Strażak Sam. To z odcinków. Poszukiwacz skarbów Wolny Dzień. Sushi Bandy Mały Chemik. Mały Chemik. Okazuje ogni, Studnia Życzeń. To jest około 55 minut. To jest ta. To nie. Jest mamy. Serce do Sisasów. I taka z Daisy. To za ja. Z odcinków. No to ze skoda na drodze, jak postawić pod kłopoty stodole i kretowisko. Projekt 53 minut. To jest ta. Zostanie. To mamy deska. Właśnie takim. Zielony kartonek stoisku na kisie. To jest nie jest na pasie D. Parki bez mocy. Właśnie za jest około 55 minut. Rzecz właściwie filmy umieszczono na kanale miesięcznika Dziecko. Jest obecnie sezon do sprzedaży. To jest ta. Znowu zdanie. Tutaj mamy dalej. Właśnie z takim Kotutera, sezon NG. Sezon C. Bartek www.bartek.pl 50 minut. Okładki do standardowych opakowań DVD znajdziecie na stronie internetowej www.filmypis.pl. Pyta, to jest pyta. To jest zdanie. Boże.
Się udało założyć do koperty, ha, bo tak udało się. Tutaj mamy Daha sonra księżyc jakie kołoty, jednoducho sakowa zgłosi słodzianka. Jest ta. Zaraz stanie. Mamy ostatnie pytanie na pasadę. Zwycięzca Tokio da Zwycięzca moc. Stacyjka Polska. To to odcinki Hał nowy Rosoblaka i Synie moc. Zasania 52 minuty. Prosimy następny Polska. To jest ta zdanie. To na tyle. Dzięki za odcinek i do zobaczenia.